Leczenie zachowawcze prewencyjne. Zdecydowana większość chorób związanych z całym aparatem ruchu nie rozwija się nagle z dnia na dzień. Dolegliwości pojawiają się stopniowo. Pewnie nie raz byłeś aktywny mimo bólu lub ograniczenia, które się pojawiło wcześniej. Gdy znacznie już utrudniało życie, faktycznie szedłeś do lekarza. Rzadko zdarza się, że w takich sytuacjach lekarz od razu kładzie pacjenta na stół. Zwykle lekarz, specjalista nakaże Ci ograniczenie pewnej formy ruchu, zachęci do innej, która odciąży staw. Na przykład podczas schorzeń kolana zaproponuje Ci zmianę biegania na pływanie i powie, że proszę uważać, bo w przyszłości z wiekiem ten problem będzie się nasilał. Mając tą informację, już powinna Ci się zapalić czerwona lampka w głowie. Aha, znaczy z wiekiem będzie coraz gorzej, trzeba coś zrobić, aby być sprawnym i samodzielnym za 20 lat.